Państwo, wyszedłem na spacerek, patrzcie, jak ładnie wszystko zarośnięte. Tam jest rzeka, jeziorka. No, ciśnienie mam słabe. Atmosferyczne jest wysokie, a normalnie ciśnienie poniżej stu jest. Czyli idziemy się poruszać, może pompa zacznie pracować, jak to się mówi, trochę szybciej. Słychać pociąg jedzie, ale go nie zobaczymy. Gdzie ty jesteś taki ćwierkający ładnie? O. No, tak jak motorówka zajebania, to znaczy się kaczka. Pan w wędkach jest, ale weźmiemy, bo się obrazi. Ja go filmuję.